Cześć, dzień dobry, ja nazywam się hincul oczywiście i dzisiaj pokażę Wam, jak wbiłem 3 odznaki biegłości na tym oto pojeździe, a jest to nic innego jak chiński czołg średni 10 poziomu, czyli 121. Pojazd nietuzinkowy, szczerze powiem. Dawniej ten pojazd nie był kompletnie doceniany. Dlaczego? Dlatego, że bardzo ciężko tym czołgiem się grało, no bo wyobraźcie sobie, mając 3,5 stopnia opuszczania działa, co możemy robić, jakie pozycje możemy sobie przyjąć, jeżeli większość map są to górki, pagórki, nie są to jakieś płaskie mapy, a nawet jeżeli są płaskie mapy, to takim czołgiem również jest ciężko pograć, choćby nawet dlatego, że ta wieża z przodu nie jest tak twarda jak na przykład u radzieckich konkurentów. Tutaj zobaczymy bitwę bez artylerii, gdzie to jest naprawdę niesamowity plus grając na tak otwartej mapie. I powiem Wam szczerze, jest to oczywiście chyba moja ulubiona mapa, Prochorówka. Tak więc słuchajcie, naprawdę coś pięknego, nie ma arty. Postaram się grać tym czołgiem tak, jakbym miał ciut więcej opuszczania działa, a zaraz Wam pokażę, jakie pozycje należy zajmować, grając właśnie takimi pojazdami, gdzie niestety to opuszczanie działa nie pozwala nam na zbyt komfortową grę w przypadku tak jak na przykład mamy na innych pojazdach. Ale najpierw chciałbym omówić kilka jego parametrów. Co najważniejsze, słuchajcie, działo 122 mm, potężne działo jak na czołg średni z uszkodzeniami na strzał średnio 440. Nawet czołgi ciężkie niektóre nie mogą się pochwalić takimi uszkodzeniami. Co dalej? Przeładunek, ja akurat używam tutaj dosyłacz, używam wentylację, najlepsza chyba moja załoga chińska, no i do tego racje żywnościowe. Mi udało się osiągnąć wynik 7,5 z małym ogonkiem, tak więc 7,5 sekundy i za każdym razem mamy 440 uszkodzeń na strzał. Tak więc słuchajcie, a nawet czasami więcej, oczywiście tutaj mamy plus minus, tak? I jeszcze powiemy sobie coś na temat penetracji. 258, 340. Piękna, naprawdę piękna penetracja. Tutaj mamy pociski, te drugie są to hity, na podstawie mamy apeki i uszkodzenia oczywiście na obu rodzajach tych pocisków mamy takie same 440, ale na burzakach już mamy 530, aczkolwiek ta penetracja na pocisku burzącym nie jakoś mocno nas nie powala, bo tylko 68. I teraz czas skupiania 2,7, sporo, szczerze powiem, ale nie zapominajmy o tym, to jest 122. Tyle, że o dziwo celność na tym czołgu jest naprawdę bardzo fajna, jak na tak potężne działo 0,35, tak więc naprawdę nieźle. No i opuszczanie działa tylko minus 5 stopni. Ten pojazd kiedyś był Dostał, można powiedzieć, buffa, takie drugie życie, no bo mieliśmy wcześniej 3,5 stopnia opuszczania działa, tak więc to była naprawdę tragedia. Dało się oczywiście grać, ale było ciężko. Teraz mając te minus 5 stopni, również nie jest to jakaś kosmiczna wartość, ale słuchajcie, jest naprawdę o wiele, wiele lepiej. Zasięg spota 400 metrów i teraz pancerz wieży, to jest dość istotna sprawa. 240 z przodu, tak więc no, radzieckie czołgi mają więcej. Boki również radzieckie czołgi mają lepsze, bo tylko tutaj na tym Chińczyku mamy 130, z tyłu tylko 60, tak więc tak to wygląda. A teraz jak ten pojazd jeszcze nam jeździ? Prędkość maksymalna 56 km na godzinę, tak więc jest dobrze, a ilość koni na tonę prawie 15 koni na tonę. Tak więc takie najważniejsze parametry powiedzieliśmy sobie i teraz możemy zająć się bitwą. Drużyna przeciwna, słuchajcie, strasznie kiepsko zagrała, ależ to działo karze, naprawdę to działo i słuchajcie, jest coś pięknego. W porównaniu do obiekta 430U tutaj mamy o wiele, wiele szybszy ten przeładunek. Tam jednak chyba to jest około 11 sekund, takie same uszkodzenia, tyle że no niestety radziecki pojazd jest o wiele bardziej opancerzony, ale ja szczerze powiem, 121 zdecydowanie przyjemniej mi się gra. Jest i moim zdaniem ciut mobilniejsza. To działo naprawdę świetnie się spisuje. Oczywiście każdym działem mamy jakieś kalafiory, ale jak coś takiego wchodzi <laughs> za 450, słuchajcie, to jest no niesamowita siła rażenia. A ty gdzie uciekasz, kolego? Stój. Piękna sprawa, coś pięknego. Skończyły mi się już pociski AP. No i teraz oczywiście, słuchajcie, niezbyt wiele już pozostało mi ogólnie do wbicia. Tam miałem chyba już 92. I wyobraźcie sobie, jak zwykle RNG musiało mnie karać i to dość srogo mnie karało, bo spadałem kilka razy. Miałem już dosłownie chyba 94,2 i tam prawie no 95 wbite i spadałem nawet do wartości aż 91, tak więc no nie było łatwo już te ostatnie bitwy, a zaraz zobaczycie taką ostatnią <laughs> bitwę. No i zobaczycie oczywiście wynik przed nią, gdzie zrobiłem chyba 5000 uszkodzeń i mi nie zaliczyło, a śmieszna wartość, no normalnie śmieszna wartość została. Zabrakło dosłownie no paznokieć, grubość paznokcia, tak więc no sami zaraz zresztą zobaczycie. Powiem Wam, że wbijać trzy odznaki biegłości na dziesiątkach to jest spore wyzwanie, dlatego że jeżeli mało zrobimy w bitwie, bardzo szybko lecimy w dół. Nawet może być 1%, a odrobić później ten 1% to jest naprawdę bardzo ciężko. Zobaczcie tutaj wynik 94,95.
Ha! Ja mam, powiem wam szczerze, takie wyniki praktycznie za każdym razem. A i dlatego, jak już jest ta ostatnia bitwa, mam taki wynik i ruszam już w tą bitwę, gdzie naprawdę bardzo mało zabrakło. Nie patrzę na żadne koszta, ani nie patrzę na to, ile zarobiłem, czy ile straciłem. To mnie kompletnie nie interesuje. Wszystko to, co mam pod ręką, tego muszę używać. Tak więc przy takim wyniku, gdzie wcześniej właśnie zrobiłem około 5000, niestety zabrakło mi bardzo, bardzo mało. Tak więc to jest ostatnia bitwa, gdzie na szczęście uda mi się wbić 3 odznaki biegłości na pojeździe chińskim. Powiem wam, że naprawdę warto. Pojazd dla mnie bardzo fajny, przyjemny. Czasami oczywiście, słuchajcie, nie jest łatwy, dlatego że to opuszczanie działa i ta wieża nie jest zbyt twarda, tak jak choćby nawet właśnie na obiekcie 430U. Mimo to naprawdę polecam, jeżeli ktoś jeszcze tego pojazdu nie zrobił, naprawdę się nie zawiedzie. No i dobra, linia Zygfryda. Co tutaj możemy robić? Starać się po prostu wyszukiwać najlepszej sytuacji, tak abyśmy jak najwięcej zrobili. Cóż, losowanie, no dwie ósemki <laughs> na dole. <laughs> Współczuję, naprawdę współczuję. Wiem coś na ten temat, no bo robiłem też 3 odznaki biegłości na kilku ósemkach i bardzo często tak losuję. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale po połączeniu serwerów, nie wiem, na początku było dobrze, także mieliśmy losowanie naprawdę bardzo fajne. Przeważnie były same ósemki, a od jakiegoś czasu praktycznie, no co chyba drugą bitwę tak trafiałem, gdzie non stop praktycznie na dziesiątkach. Dość frustrujące, no ale cóż. Cóż możemy począć? No i dobra, teraz wam pokażę szybką taką miejscówkę, gdzie przeciwnik od czasu do czasu przejeżdża i 2-3 strzały potraficie szybko wbić przeciwnikowi, tak więc no warto zająć właśnie tu, zobaczcie, tą pozycję. Dobra, widzicie? Jedzie jeden. Jedynie na co musimy, można powiedzieć, zwracać uwagę, to artyleria. Ale tu w tej bitwie akurat arty nie ma, tak więc możemy sobie pozwolić na więcej. No dawać, dawać panowie. Powinno tu ich ciut więcej przejeżdżać. Na razie nie ma nikogo. Dobra, jeszcze chwila i szukamy nowej ofiary. No nie wiem, jakoś dziwnie się drużyna rozjechała. Nie, dobra, jedzie kolejny. Pięknie. I zobaczcie. Może czas skupiania nie jest dobry na tym czołgu, bo 2,7 to jest jednak długi czas skupiania, ale celność 0,35 <laughs> i dostał kolejną bułę. No kolega chce wchodzić w wymianę, proszę bardzo. No tu chyba raczej wieży nie przebijemy. No nie, nie ma szans. Dobra, ale nic, załadujemy te pociski lepszaśne.
No, jest ebola? Nie ma eboli. Dobra, tam pojechał, nie wiem, to Maus czy to Mausien? Dobra, jedziemy, jedziemy, szukamy kolejnej ofiary. Słuchajcie, musimy, niewiele tak naprawdę nam brakuje. Co najmniej te 4000, jak zrobimy, to już powinno nam zaliczyć. Tak więc na razie 1300 na naszym liczniku, aby po prostu głupio nie wyjechać. Słuchajcie, bo pomyłki na dziesiątkach później naprawdę bardzo ciężko to odrobić, jeżeli nam spadnie ten 1%. A przy takich uszkodzeniach jak tu widzimy, no to poleciałoby naprawdę nieźle. Dobra, pięknie. Tam się skumulowało z kimś jeszcze. Jeszcze po 1000 nie bijemy. Dobra, dobra, dobra. Nic. Przyjąć coś tam mogę. O tak, dobra. 487, słuchajcie. Coś pięknego. Coś pięknego. A ten gdzie? Ajajajajaj, <laughs> nie weszło nam. 2200, słuchajcie, 2200. No, no, no. Odejdź kolego, odejdź, odejdź, dobra. Pięknie. Co tutaj jest? Chisel. Dwie niszczarki. Aha, tu jest super kuń. Tu jest super kuń. No nic, jeszcze coś tam możemy bez problemu przyjąć. On się zamierza z nami strzelać, tak więc jedziemy. Postaram się pod kątem postawić pojazd, aczkolwiek nie wiem, czy to... Oho, właśnie wystawiłem trochę tył, ale nic, gościa nie ma. Cały czas jednym fragiem drużyna przeciwna prowadzi. Tak spoglądam, co tutaj się dzieje. Jedzie light na naszą bazę, ale tam jest nasz light. Dobra, co tu jest? Chisel. Ups. No trochę to było niepotrzebne. Bitwa wyrównała nam się, ale tu są tłuste świnki ze mną. Dobra, tam jest Jadzia. Od niej raczej nie chciałbym przytulić, bo mogłoby być po nas. Coś mnie tu świeci. E75, ja bym z chęcią ją tam dopadł. Kurde, co mnie świeci? Nie chcę <laughs> głupio wyjechać. Dobra. Tam jest walor. Dobra, zmieniamy pozycję. Musimy wydostać się, można powiedzieć, z tego miasteczka, no bo jeden strzał od Jaćki po ptokach. Objedziemy sobie tutaj. Zobaczymy, co tu nam się pojawi. 3400, jeszcze mało. Jeszcze trochę. Dobra, jest E75. O, stój, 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 stój. Dobra, pięknie. Tak jest. Tam jest gwiazda.
Tam jest gwiazda. Co tu jest? Ewik. O ty dziadu. Zobaczcie, kurde, ten czas skupiania, jednak jak na czołg średni to jest długi. 2,7. No nie... What the hell? A ten skąd się tu wziął? Jak oni go tu wpuścili? Chisel. Dobra, słuchajcie, jestem na hita. Jak wyjadę na niego, to jest po mnie. <laughs> Musimy przeczekać. <laughs> Mam tutaj M60, ale nie wiem, czy on widzi tego kurczę Chisela, czy nie widzi. No tak jeszcze ze dwa strzały. Dobra, wycofał gościu. Wycofał, wycofał. Aha, on objeżdża. O tak, dobra, dobra, jest pod pałką, pięknie. No dobra, słuchajcie, przy tym wyniku już bez problemu powinno nam zaliczyć. Tak więc swoje wbiłem. 121 wymarkowana, świetna maszynka, naprawdę. Zobaczcie, jak ten pojazd się porusza nawet. Bardzo szybko się zbiera, 56 km na godzinę. Fajna zabawka, naprawdę bardzo fajna. Fakt, jest większym czołgiem, sylwetka jest większa niż na przykład na obiekcie 140, czy choćby nawet właśnie na T62A. Ten kadłub jest o wiele dłuższy, tak więc no... I duży plus, i <laughs> nieduży plus. O, ładna jeszcze asysta nam wpadła. Dobra. Co jeszcze zostało? E5. Już chyba do niej nie dojedziemy, ale mimo wszystko, słuchajcie, zobaczcie, 4,5 tysiąca zdobyte, no i do tego jeszcze śmieszne jakieś asysty. Tak więc łączny wynik bez problemu już nam daje to, że wbiliśmy 3 odznaki biegłości na 121. Naprawdę fajna maszyna, polecam. Z mojej strony to wszystko, dziękuję Wam za uwagę i słyszymy się w kolejnym materiale. Do usłyszenia, hej!